Byłem sam w domu, kiedy zadzwonił telefon. Nie spodziewałem się nikogo, więc byłem zaskoczony, kiedy usłyszałem głos mężczyzny po drugiej stronie. Cześć, to ja. Powiedział. Kto? Spytałem. Twój gość. Odpowiedział. Jaki gość? Zapytałem. Ten, którego zaprosiłeś na kolację. Wyjaśnił. Nie zaprosiłem nikogo na kolację. Zaprotestowałem. Och, naprawdę? To dziwne. Bo ja mam tu twoje zaproszenie. Powiedział. Jakie zaproszenie? Zapytałem. To, które dostałem wczoraj. Z twoim adresem i numerem telefonu. Powiedział. To niemożliwe. Ja nie wysyłałem żadnych zaproszeń. Powiedziałem. No cóż, może to jakaś pomyłka. Ale skoro już jestem w okolicy, to może wpadnę na chwilę? Zaproponował. Nie, nie wpadniesz. Nie znam cię i nie chcę cię widzieć. Odparłem. Ale to niegrzeczne. Przecież jesteśmy znajomymi. Powiedział. Nie jesteśmy znajomymi. Skąd w ogóle masz mój numer? Spytałem. Znalazłem go w internecie. Powiedział. W internecie? Co ty gadasz? Spytałem. Tak, w internecie. Na stronie o creepypastach. Powiedział. Wtedy poczułem dreszcz na plecach. Przypomniałem sobie, że kilka dni temu napisałem creepypastę horror pod tytułem Gość. Była to historia o tym, jak pewien mężczyzna dostaje zaproszenie na kolację od nieznajomego i okazuje się, że to pułapka. Nieznajomy chce go zabić i zjeść. To ty napisałeś tę creepypastę? Spytał głos. Tak, przyznałem. Bardzo mi się spodobała. Była bardzo realistyczna i przerażająca. Dlatego postanowiłem ją odtworzyć w rzeczywistości. I wybrałem cię jako swoją ofiarę. Powiedział. Zanim zdążyłem coś odpowiedzieć, usłyszałem pukanie do drzwi.